To bardzo ważny dla Was dzień. Bycie uczniami szkoły imienia Wacława Sieroszewskiego to wielki zaszczyt, ale również wyzwanie. Wyzwanie dla Was, by uczyć się dobrze i być tak światłymi ludźmi, jak Wasz patron. Uczeń ma swoje prawa, ale ma także i obowiązki, o których nie wolno zapominać. Starajcie się zawsze bronić dobrego imienia swojej szkoły, zarówno poprzez postępowanie, jak i wyniki w nauce. Pamiętajcie, że wasz patron szkoły, Wacław Sieroszewski, był wybitnym intelektualistą, doskonałym pisarzem i odważnym podróżnikiem. Pochodził z tych stron, urodził się w Wólce Kozłowskiej. Jesteśmy dumni, że tak wspaniały człowiek jest związany z naszą gminą. Każdy z Was ma szansę zostać wielkim człowiekiem, jakim był Wasz patron.
Jak pewnie wszyscy zauważyli, teraz nasze pierwszaki są podobne do dzieci z pocztu sztandarowego. Czapki macie takie same. Wręczymy teraz dyplomy. Pani Barbaro, jeszcze poproszę na chwilę. Wręczymy dyplomy i za chwilę pierwszaki zwolnimy już z tego ciężkiego, yy, ciężkiego wykonania zadania na dzisiaj, tak? Dla Antosia Markowicza. Dla Mai Retnisz.
Dla Dawida Piotrowskiego. Dla Natalki Oliwii Gotowiec. Dla Kamila Kacpra Siwiaka. Dla Julki Wiśniewskiej. Dla Piotrusia Wiśniewskiego. Dla Natalki Cikowskiej. Dla Kacperka Ciechanowicza. Dla Ady Wojda. Dla Łukasza Cicho. Dla Weroniki Kosickiej. Dla Karola Jezierskiego. Dla Natalki Adamskiej. Dla Szymona Lipińskiego. Dla Marcina Mieszkowskiego. Dla Oliwii Róży Groszyk. I dla Bartusia Tadeusza Marcinka.
Wiele pytań, bo nie ma. Lepiej uczę się, spędzam z wami każdy dzień. Chociaż mam mało lat, poznać chcę cały świat. Chociaż dużo umiem sam, razem lepiej będzie nam. Chociaż mam mało lat, poznać chcę cały świat. Chociaż dużo umiem sam, razem lepiej będzie nam. Oto ja wszystko znam, mam też klasę na sto dwa. Ja i ty, czyli my, razem naprzód, raz, dwa, trzy. Chociaż mam mało lat, poznać chcę cały świat. Chociaż dużo umiem sam, razem lepiej będzie nam. Chociaż mam mało lat, poznać chcę cały świat. Chociaż dużo umiem sam, razem lepiej będzie nam.